Learner's Dictionary, Part 107.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Air.
The fresh air in the mountains made our hike even more enjoyable.
The fresh air in the mountains made our hike even more enjoyable.
Świeże powietrze w górach sprawiło, że nasza wędrówka była jeszcze przyjemniejsza. Jeszcze raz.
The fresh air in the mountains made our hike even more enjoyable.
The fresh air in the mountains made our hike even more enjoyable.
Świeże powietrze w górach sprawiło, że nasza wędrówka była jeszcze przyjemniejsza.
Kolejny przykład.
Air.
The balloon floated in the air.
The balloon floated in the air.
Balon unosił się w powietrzu. Jeszcze raz.
The balloon floated in the air.
The balloon floated in the air.
Balon unosił się w powietrzu.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, wdycham świeże powietrze. Jeszcze raz powtórzę zdanie, wdycham świeże powietrze.
I breathe in the fresh air. I breathe fresh air. I breathe in the fresh air. I breathe fresh air.
I breathe in the fresh air. I breathe fresh air. I breathe in the fresh air. I breathe fresh air.
Zwróć uwagę na wymowę rodzajnika określonego the w zdaniu The balloon floated in the air. Różnica wynika z tego, że the wybrzmiewa na końcu z e, jak the balloon przed wyrazem zaczynającym się na spółgłoskę, a z i, jak the air przed wyrazem zaczynającym się na samogłoskę.
Hands in the air. Hands in the air.